Jak wymienić olej wraz z filtrem w samochodzie? Materiał dla młodych adeptów mechaniki, bo każdy kiedyś zaczynał. Na przykładzie Fiata Tipo, a będziesz potrzebował olej o właściwej specyfikacji, nowy filtr, podstawowe klucze, taki klucz do filtrów, pojemnik na stary olej, lejek, nawet taki najprostszy z butelki lub bardziej profesjonalny jak ten. Delikatnie rozgryj silnik, schodzimy pod auto i ściągamy osłonę pod silnikiem. Korek spustowy mamy tutaj, odkręcamy, niech olej spokojnie ścieka. Zlokalizuj filtr, spróbuj odkręcić go ręką, przeważnie się nie da, to użyj specjalnej opaski, klucza. Nowy filtr posmaruj cienko świeżym olejem na uszczelce i przykręć ręcznie bez przesady. Jak dokładnie do tego podejść, mówię w poprzednim materiale. Olej zleciał, więc przykręcamy korek spustowy. Tu warto w zależności od korka albo dać cały nowy, albo wymienić podkładkę. Wlej świeży olej, aż na miarce będziesz miał poziom maksimum. Uruchom silnik na kilkanaście sekund, zgaś, odczekaj minutę i sprawdź bagnet. Poziom spadł. Dlaczego? W tym przypadku filtr był montowany poziomo, więc nie byliśmy w stanie zalać go przed montażem oleju, bo wszystko by wyciekło, zanim byśmy to wszystko zakręcili. Więc był filtr na sucho zamontowany. Gdy odpaliliśmy silnik, to filtr wciągnął część oleju, stąd ubytek na miarce oleju, na bagnecie. Więc teraz trzeba go uzupełnić. Dolewamy olej do właściwego poziomu. Część osób celuje w środek skali między minimum a maksimum, ale ja zwykle robię do poziomu maksimum. Później sprawdzamy, czy nic nie cieknie i jak jest wszystko w porządku, zakładamy osłonę. We współczesnych samochodach trzeba jeszcze potem komputerowo odnotować wymianę oleju. I to wszystko.